Hej, z tej strony Słodka Pianka. Dzisiaj będzie quiz i będę mówiła samą prawdę i wyłącznie prawdę. Ech, tak więc zaczynamy. Ile wiesz o koronawirusie? Chcę to właśnie zrobić. Ym, dobra. Gdzie doszło do wybuchu epidemii wirusa? W Chinach, w... Dobra. W jaki sposób przenosi się wirus? Drogą pokarmową, z jedzenia pokarmu, w którym obecnie był wirus. Drogą kropelkową, kaszel lub kichanie. Drogą kontaktową, bezpośrednia. Stycznością z pocałunki stosunku seksualnego, zabiegi medyczne. Mm, nie wiem. Wezmę to. Kurczę. Kiedy zanotowano pierwszy oficjalny przypadek zakażenia wirusem w Polsce? trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego roku, dwudziestego dziewiątego lutego dwa tysiące czwartego czy pierwszego marca? Jak czwartego marca? No dobra. Czy noszenie maseczki ochronnej może uchronić cię przed koronawirusem? Tak. Kurczę. Najwięcej zagrożenia w Europie jest dane na w Niemczech, we Włoszech, we Francji, w Wielkiej Brytanii. Albo we Francji, albo we Włoszech. We Francji. No i we Włoszech, no, no. No co za chamstwo. Zespół pracujący nad szczepionką przeciwko wirusowi pod coś tam, coś tam, coś tam, coś tam, zmiesza coś tam, coś tam. A ja i tak tu zaznaczę, bo tego nie wiem.
Nie mo- Ej, Ewka, może Majka wyjść?
Nazwa koronawirus pochodzi od łacińskiej nazwy gatunku nietoperza, u którego wykryto pierwszy kryształ wirusa, który przypomina koronę. Nazwa lekarza stąd. Objawy zakażenia wirusem są podobne do objawów gorączki grypy. Nieźle. Tak, bardzo. Dobra, kolejny wirus. <laughs> Dobra. Oceń te kreskówki. Dobra, dajemy. Pora na przygodę.
Mm, tą bajkę ocena. No tak. No. Wodogłowie małe. E, kiedyś to lubiałam. Krecik. Obojętnie. Wilk i zając, jak ja tego nienawidziłam. Kurczę. Mm, tego nie oglądałam. Atomówki. Kocham, kocham, kocham. Harmdom to też lubię. O, o też lubię. Lubię. Yy, Świnka Peppa. Marynarz coś tam. Obojętnie. No i coś tam, coś tam. Coś tam. A nie, ja to znam. Lubiałam to. Scooby-Doo. Dobra, dom dla zamyślonych przyjaciół. Pan. Aha. Bliźniaczki. Pum. Jak ja tego nie lubię. Znaczy, no trochę tego nie lubię.
Vinted to darmowa apka, gdzie możesz sprzedać ubrania, których już nie nosisz bez dodatkowych opłat.
Głupie reklamy!
To takie proste z Vinted.
Przepraszam za te reklamy.
Robisz
Serio. Według twoich kreskówek wybór doszła do wniosku, że masz właśnie tyle lat. Zgadza się? Koniecznie udostępnij link. Nie. Nie mam tylu lat. Przykro mi. Do jakiego bossa z gry coś tam jesteś podobny? Nie. Czy online... Czy... Nie. Czy panikowałabyś, gdyby... Głosowanie. No dobra, dajmy. Czy panikowałabyś, gdyby okazało się, że masz koronawirusa? Tak. Czy panikowałabyś, gdy umarłby twój zwierzak? No. Dobra. Czy panikowałabyś, gdyby rodzice powiedzieli, że ci się, że się przeprowadzacie? Nie ma po co. Czy panikowałabyś, gdyby w wiadomościach podali, że jutro nadejdzie koniec świata? Tak, przecież to straszne. Hello. Panikowałabyś, gdyby dowiedziała się, że niedługo umrzesz? Tak.
Okej, czy panikowałabyś, gdyby w wypadku samochodowym lekarze powiedzieli ci, że już nigdy nie będziesz móc chodzić? Nie wiem. Czy panikowałabyś, gdyby jeden z członków twojej rodziny niespodziewanie umarł? Tak. Okej, czy panikowałabyś, gdybyś nie dostał się do wymarzonej pracy lub szkoły? Nie po co? Hello. Czy panikowałbyś, gdybyś się zbankrutował? Yy, nie wiem. Ale raczej tak. Czy panikowałbyś, gdyby w szkole była niezapowiedziana kartkówka, a ty byś nic nie umiał? Czy panikowałbyś, gdybyś spóźnił się na rozpoczęcie roku szkolnego, pierwszy dzień w nowej pracy? Nie ma po co. Hello. Czy panikowałbyś, gdyby cię okradziono? Czy panikowałbyś, gdyby okazało się, że twoja druga połówka cię zdradza? Tak. Bym zabiła. Czy panikowałbyś, gdyby ktoś cię szantażował? Jak przecież... Tak, przecież to straszne, nie ma po co. Tak, na bank. Bym była taka przestraszona. Bym robiła byle co. Czy panikowałbyś, gdyby ktoś wyrzucił do internetu twoje zdjęcie bez twojej zgody? Nie ma po co. Serio, nie ma po co. No, no pokażcie mi wyniki. Och. Serio. No dobra, wyjdziemy z tego, bo tutaj jak widać się zawiesiło. Który dzień tygodnia przyniesie ci pecha? Mm, nie. Osoba, która urodziła się w miesiącu. Dobra.
Wskaż mi miesiąc urodzenia, urodzenia swojego przyjaciela i dowiedz się, co powinienem dla ciebie zrobić. Luty, styczeń, marzec, kwiecień. Mm, wiecie co? Powiedzmy może o mojej byłej przyjaciółce, czyli o Marysi, czyli marzec. No, co to ma być, jak ja nie lubię tych głupich reklam.
W jaki sposób Bóg przemówił do Mojżesza?
Bardzo was za to przepraszam. Uuu, wyznaję ci wstyd. Okej. Okej, co by było gdyby? Zdrap pytanie i odpowiedzi. No dobra. No co mam? No dobra. Która słowna osoba czegoś ci pozazdrości? No czemu to takie jest? Hm, oblazam się. Czy byłbyś w stanie zostać psychologiem? Wątpię. Ale czy umiesz słuchać innych? Zazwyczaj tak. Jesteś cierpliwy? W miarę. Czy jesteś w stanie panować nad płaczliwością bądź stresem? Niekoniecznie. Czy masz silną psychikę? Jaki jest obecnie twój stan psychiczny? Bardzo dobry. Idealny, bardzo słaby. Czy jako psycholog psy... uśmiechnięty? Czy umiałbyś szukać pozytywów? Tak, na pewno bym. No. Jakim zdaniem byś mógł pocieszyć? Jesteś piękny, wierzę w ciebie, bo czeka cię dużo dobrego. Będziesz, będzie naprawdę dobrze. Ogarnij się, będzie okej. Będzie naprawdę dobrze. Czy umiałbyś nie, nie przenosić spraw prywatnych do gabinetu? Na przykład przychodzić załamanym czy złym? Najczęściej tak. Czy jesteś Czy jesteś taktowany? Tak, zawsze wiem, jak się zachować. Powinieneś coś powiedzieć, coś... Zdarzają mi się pomyłki. Czy praca psychologa jest dla ciebie użyteczna? Bardzo. Chyba tak. Nie, to bez sensu. Ja myślę, że chyba tak. Pasjonujesz się psychologią? Tak, bardzo. Czasem coś o tym poczytam. Wiem coś z doświadczenia. Nie, nigdy nie. Cicho robię quiz. Cicho. Mm, no, czasem, czasem. Czy umiałbyś zachować spokój w kryzysowej sytuacji? Nie mam co do tego. Nie mam co do tego. W większości przypadków raczej nie. No raczej nie. Czy lubisz ludzi? Większość.
Chcesz nauczyć się nowego języka? Dzięki sprawdzonej i efektywnej metodzie Babbel zaczniesz nim.
Ach, jak ja nienawidzę tych reklam. Możliwe. Prawdopodobnie po douczeniu się o problemach innych ludzi oraz pomocy <sighs> samemu sobie mógłbyś zostać psychologiem. Jesteś mądry i pomocny. Masz duży potencjał. Gratulacje! Podziel się wynikiem w komentarzu. No dobrze. Jeszcze jeden quiz, no i będę dzisiaj kończyć. Czy jesteś... Nie to. Czy wiesz, w jakich miastach znajduje się znane zabytki? No zobaczmy, czy wiem. Chcę zobaczyć. W jakim mieście znajduje się pomnik Chrystusa Odkupiciela? Kurt, Brazylia, coś tam, coś tam. Mm. W jakim mieście znajduje się Statua Wolności? Albo w Now... Albo Los Angeles, albo Nowy Jork. Jest! W jakim mieście znajduje się Tchać? Nie słyszałam o takim czymś. Agda, coś tam, coś tam. Au. W jakim mieście znajduje się piramida coś tam? Hmm. Giza. Kurczę. W jakim mieście znajduje się Sobór coś tam, coś tam? Hmm. Moskwa? W jakim mieście znajduje się coś tam?
Kurczę. W jakim mieście znajduje się coś tam coś? W Londynie? To jak w Londynie? W jakim mieście znajduje się zakazane miasto? Pekin, coś tam, coś tam. Hmm. Jej! W jakim mieście znajduje się coś tam? Serio w Nowym Jorku? W jakim mieście znajduje się coś tam? Ach, znowu ta reklama.
Chcesz nauczyć się nowego języka?
Nie, nie chcę.
Dzięki sprawdzonej i efektywnej metodzie Babbel zaczniesz
To zacznę.
i mówić już od
Dobrze. Wiesz, w jakich miastach znajduje się część tych miejsc. Jednak kilka pytań sprawiło ci problem. No dobra, dzisiaj się żegnamy. Pa, pa! Do następnego odcinku.